Oficjalnie i uroczyście otwarto nowoczesny blok porodowy i oddział ginekologiczny w Szpitalu Powiatowym w Dzierżoniowie. W otwarciu wzięło udział wielu zaproszonych gości. Uroczystość poprowadził prezes zarządu Dariusz Brzeziński.
Dziękuję, że Państwo znaleźliście czas na to, by móc usłyszeć i zobaczyć to, co mamy do pokazania. Remont drugiego piętra obejmuje oddział ginekologiczno-położniczy. Trwał prawie pół roku. Wiele niespodzianek, które nas tutaj spotkało w trakcie tych prac budowlanych, spowodowało, że troszeczkę nam się to wszystko przedłużyło. Myślę, że osiągnęliśmy dość dobry rezultat naszych działań. Myślę, że zdecydowanie poprawi się komfort pobytu pacjentek w obrębie tych obu oddziałów. Po prawej stronie mamy oddział położniczy, który jest troszeczkę bardziej skomplikowany. Ten po lewej jest oddziałem ginekologicznym zunifikowanym. Po prawej z kolei oddział położniczy zawiera w sobie poza blokiem operacyjnym również salę cięć cesarskich. Stworzyliśmy również salę porodów rodzinnych. Wszystkie pomieszczenia w obrębie tego drugiego piętra są klimatyzowane, działa bezprzewodowa sieć internetowa. Pacjentki mają dostęp w każdym sali do sanitariatów. Także myślę, że zdecydowanie poprawi się komfort na tyle, że już pacjentki nie będą musiały korzystać, a często tak się zdarzało, z ościennych szpitali w Świdnicy czy w Ząbkowicach.
Remont trwał pół roku i kosztował 500 000 złotych. Wykonaną inwestycję bardzo dobrze ocenił starosta dzierżoniowski Janusz Guzdek.
Powiat dzierżoniowski przekształcił szpital w spółkę 2 lata temu i myślę, że to jest początek tych efektów, prawda? Bo obok się buduje izba przyjęć, blok operacyjny, to będzie też obiekt na miarę już tego XXI wieku. Natomiast wiele oddziałów jednak wymagało remontów i ten oddział w szczególności, tym bardziej, że kładzie się dość duży nacisk na sprawy kobiet, dzieci, porodów, tych porodów, tych dzieci jest za mało. W związku z tym tworzymy warunki dla takiego godnego rodzenia. Stąd jak Państwo poglądacie te obiekty, rzeczywiście to już jest obiekt, który można polecać żonie, córce czy tam znajomym, że tu można rodzić to w dobrych, naprawdę bardzo dobrych warunkach.
Oddział spełnia wszystkie warunki wymagane przez zarządzenie ministra zdrowia i opieki społecznej.
Oddział położniczy został otwarty w tym budynku w roku 92 i praktycznie rzecz biorąc w zeszłym roku, czyli w roku 2010, zaczęła się taka bardziej kompleksowa przebudowa budynku i zaczęło się to od bloku porodowego. I blok porodowy praktycznie rzecz biorąc przeszedł gruntowną przebudowę.
Mamy zwiększoną w tej chwili ilość stanowisk porodowych. Mamy stworzoną nową porodówkę rodzinną, w której się przebywa od początku do końca. Porodówka jest wyposażona kompletnie w wszystkie potrzebne urządzenia. Druga sala porodowa jest salą porodową dwustanowiskową, oczywiście zabezpieczaną tak, że pacjentki mają zachowaną intymność. Praktycznie rzecz biorąc, zwiększono też wyposażenie, zakupiono dodatkowe łóżka porodowe, dodatkowe łóżka do resuscytacji noworodka, również wyposażono w nowy sprzęt salę operacyjną. Nowe systemy oświetlenia zabiegowego, jeżeli chodzi o salę porodów rodzinnych, o salę cięć cesarskich. Zmieniono też drogi, jeżeli chodzi o postępowanie medyczne.
Wierzymy, że mieszkanki powiatu dzierżoniowskiego będą wybierały szpital w swoim mieście, w którym nie tylko poprawił się komfort pobytu, ale również liczyć można na dużą życzliwość i pomoc ze strony całego personelu. Panie prezesie, dzięki pana pracy, zaangażowaniu powstał nowy oddział szpitalny. Czy jest pan z tego dumny?
Myślę, że wszyscy jesteśmy dumni jako pracownicy tego szpitala, ponieważ to jest nasze wspólne dzieło, nie tylko i wyłącznie moje. Cieszymy się, ponieważ no, z jednej strony zależało nam na tym, żeby standard szpitala, który reprezentuje, nie odbiegał niczym od szpitali ościennych, w Świdnicy chociażby, czy w Ząbkowicach Śląskich. Przykro nam było z tego powodu, że niektóre pacjentki rezygnowały z naszych usług, wybierając szpitale okoliczne. Dlatego też to było dla nas bardzo ważne zadanie, by spróbować również i nasz szpital dostosować do tych elementarnych tak naprawdę wymagań, jakie stawiane są placówkom tego rodzaju.